Poranna rozmowa Radia Opole.
Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Zanim o bieżącej polityce, co pan myśli, jak pan wraca z Ukrainy i włącza pan radio, włącza pan y, może telewizor, y, zaczyna przeglądać portale internetowe. Jak pan widzi życie polityczne w Polsce wtedy?
No, to, to życie polityczne, trudno to nazwać życiem politycznym. To jest bardziej przypomina jakiś ekstremalny talk show, jakieś, jakieś tego typu zdarzenia a propos telewizji niż, e, niż debatę. Wie pan, ja od razu tutaj wrzucę, gdyby były wprowadzone dwa postulaty Kukiz piętnaście, mianowicie e, sędziowie pokoju wybierani przez obywateli i rozstrzygający takie sprawy jak na przykład zniesławienie w sposób błyskawiczny w, w ciągu miesiąca czy, czy dwóch tygodni, i gdyby zostały zniesione immunitety, to jest kolejny postulat Kukiz piętnaście, zniesienie immunitetów posłom, senatorom, to mielibyśmy inną jakość debaty publicznej, bo wówczas, bo obecnie jeden polityk może, przepraszam za dosłowność, zbluzgać wręcz drugiego polityka na Twitterze. Jeden i drugi mają pełną świadomość, że jeżeli nawet sprawę zgłosi się do sądu, to sprawa będzie trwała pięć lat i, i już będzie nowa kadencja. Wszyscy zapomną, o co chodzi. Gdyby zmienić, tak jak powiedziałem, sędziowie pokoju, którzy rozstrzygają błyskawicznie tego typu spory i znieść immunitety, żeby taki sędzia mógł wszcząć postępowanie przeciwko jednemu politykowi, który zniesławia drugiego, to by się delikwenci, mówię o politykach, pięćdziesiąt razy zastanowili, zanim napiszą jakiś szkalujący drugiego polityka, polityka wpis. Po prostu cała ta jakość debaty politycznej i życia politycznego w Polsce wynika z archaicznego, postkomunistycznego ustroju, który cały czas obowiązuje.
I dlatego zostaje pan ciągle w polityce, mimo tego, że kilka razy już pan się zastrzegał, że to być może pora złożyć broń i dać sobie spokój.
Tylko. No proszę pana, jakby pan był tam w środku, jakby pan to wszystko zobaczył i y, mniemam, że ma pan wrażliwość, przynajmniej minimum wrażliwości, no to przecież to można skończyć, wie pan, na wodociągowej, no bo to, to jest, no wie pan, co innego mówią do kamer, co innego między sobą, zupełnie inaczej to wszystko wygląda od środka. Ludziom z zewnątrz wydaje się, że to takie proste, tam je, jesteś w Sejmie, to idź i wprowadź y, ustawę. Nie, to wszystko wymaga y, dziesiątek jakichś czy setek przeróżnych rodzajów y, y, sytuacji, układanek, rozmów i tak dalej, i tak dalej. No, ostatnio na przykład ludzie zwolennicy demokracji bezpośredniej mówią, dlaczego ty nie pójdziesz do prezydenta i nie powiesz mu, żeby on rozpisał referendum w sprawie zniesienia tego ustroju i wprowadzenia ustroju szwajcarskiego opartego na demokracji bezpośredniej. A ja im tłumaczę, mówię im tak, po pierwsze, prezydent musiałby mieć taką wolę. Nie wyobrażam sobie, żeby prezydent Polski na jakikolwiek inny ustrój chciał zmienić ten, który jest obecnie, bo przecież też nie jest jakimś atomem samodzielnie gdzieś tam występującym, tylko jest powiązany z, z pewną, jak z jakimiś tam opcjami i e, politycznymi. A druga sprawa, nawet jeśli prezydent wyszedłby z taką inicjatywą, to musiałby ją zaakceptować Senat. A jak wiadomo, Senat w systemie tym naszym partyjnym w Polsce jest przeciwnikiem wszystkiego, co jest związane z obozem władzy, a za takiego postrzegany jest, y, uważany jest prezydent R P. No i tyle.
I stąd pana strategia y, drobnych kroków, kolejnych kroków.
Tylko. Albo kropli drążącej skałę.
Właśnie. I y, z tej strategii wynikają też sojusze wyborcze z ostatnich lat. Y, Poprzednio z P S L-em, tym razem z PiS-em?
Panie redaktorze, po pierwsze ja najchętniej zrobiłbym to sam, ale, po, ale proszę pana, jak mi pan da subwencję w wysokości czterdziestu, ile myśmy zostawili, pięćdziesiąt chyba milionów złotych w budżecie państwa, pięćdziesiąt milionów złotych, to z całą pewnością inaczej by wyglądała, wyglądała, wyglądało zdarzenie pod nazwą Kukiz piętnaście.
No ma pan partię Kukiz piętnaście.
No nie może być tak, wie pan, mówiąc wprost, właściwie wszystkie media w Polsce, oprócz tych takich no niszowych, są związane w jeden czy w jakiś, w jakiś tam sposób z którąś z opcji politycznych dużych, czyli albo z Platformą, albo z PiS-em. Każde obce ciało, które chce zmienić ten porządek rzeczy, jaki jest w tej chwili, ten system partyjny, gdzie oni co kilka lat wymieniają się władzą, te dwa, te dwa obozy, no jest po prostu pacyfikowana. Jak do tego dojdzie brak pieniędzy. Wie pan, przez lata na przykład od, od dwa tysiące piętnastego roku robiono wszystko w wielu mediach, różne opcje polityczne, żeby z Kukiza, ponieważ jednym z największych atutów moich osobistych jest uczciwość, żeby zrobić złodzieja na przykład. Rozpoczęto od tego, że wyłudziłem mieszkanie w Warszawie, a już nie będę mówił, co było po drodze. W tej chwili na przykład te ataki T V N-u na Fundację Potrafisz Polsko, gdzie przysięgam na życie moich najbliższych wszystkich, grosza z tego nie mam. Wziąłem sobie następny obowiązek na głowę. Nie pracują w tej fundacji ludzie związani z Kukiz piętnaście, a całe zadanie fundacji polega na tym, by edukować naród, który niestety, przykro mi to proszę państwa powiedzieć, ale krzyczycie więcej demokracji, nie mając pojęcia, jakie są progi frekwencyjne przy referendach lokalnych, w których możecie mieć głos. Nie mając, czy często wielu z was myli. Miałem taką sytuację w pracy mojej żony, jedna tam z koleżanek czy kolegów mówi, niech Paweł coś powie temu Czarnkowi, bo w końcu Paweł jest w rządzie. Ja mówię, a Gośka odpowiada, ale Paweł jest w Sejmie. No przecież mówię, że jest w rządzie. No to wie pan, jeżeli się elementarnych...
Ale to, to pokazuje wagę edukacji też przy okazji.
No od, i po to mi były potrzebne te pieniądze. Wziąłem sobie obowiązek i pieniądze na to, by edukować ludzi. Proszę wejść na stronę lub bezpośrednio kropka p l, razem pisane lub bezpośrednio. To jest fragment y, artykułu czwartego Konstytucji i proszę przejrzeć tam materiały, które są tam zamieszczone. To jest jeden, y, jeden z y, wycinków, że tak powiem, naszej działalności lub bezpośrednio lub bezpośrednio kropka p l.
Czyli demokracja bezpośrednia. A to referendum w sprawie przymusowej relokacji imigrantów to wpisuje się w ten pan plan na Polskę?
Proszę pana, ja powiem nieskromnie, że wydaje mi się, że to też nie jest, że to w jakiś sposób również ja, ja przy każdej, powiem tak, przy każdej rozmowie z prezesem Kaczyńskim podkreślam wagę referendów. Wielokrotnie w naszych rozmowach politycznych mówiłem panu prezesowi, że jeśli są jakieś wątpliwości i naciski ludzi w zakresie związków partnerskich, w zakresie tutaj też czy też spraw aborcyjnych, czy, czy w tej chwili relokacji, że w pierwszej kolejności powinno się zwrócić do narodu i mamy atut przy negocjacjach z Unią, bo skoro Unia wyznaje te nowoczesne wartości, że całe społeczeństwa, że obywatel, że prawo, no to gdybyśmy mieli argument w postaci, słuchaj droga Unio, wszystko okej, ale myśmy przyjęli Ukraińców i Polacy nie chcą przyjmować przymusowych, re, przymusowej relokacji wyselekcjonowanych przez was, bo to jest też ważne, wyselekcjonowanych przez nich uchodźców. Czyli na przykład Francuzi zostawią u siebie lekarzy, a nam dadzą tych, którzy, przez których lekarze muszą zszywać. No, <laughs> w ten sposób. I wie pan, o to chodzi przede wszystkim, a nie o to, żeby nie przyjmować uchodźców, bo przecież myśmy przyjęli Ukraińców mnóstwo, cały czas im pomagamy. Więc tego, tak to po prostu wygląda.
Panie pośle, ale Senat zablokował pana no, jeden ze sztandarowych projektów, czyli obniżenie progów fre- frekwencyjnych w referendach lokalnych.
No.
Jest szansa, że Sejm to jednak odrzuci to weto Senatu?
No i to jest ciekawe. I to jest, no nie ma szans, dlatego że co prawda ustawa przeszła, zagłosowana głosy PiSu, Konfederacji i Polskich Spraw, Kukiz piętnaście spowodowały, że przeszła. Przeciw głosowała Solidarna Polska z opozycją, a P S L, który ma wpisane referenda do programu, wstrzymał się taktycznie od głosu. I teraz Senat odrzucił tę ustawę bez poprawek i jeśli dojdzie do kolejnego głosowania, to na, gdyby wszyscy zagłosowali identycznie, no, trzeba domniemywać, że P S L również się wstrzyma, to wtedy głosy wstrzymujące się są według prawa liczone jako głosy podtrzymujące senackie weto. Czyli po prostu ustawa nie przejdzie, w związku z tym nawet nie ma zbyt wielkiego sensu jej po raz drugi głosować. No. Tyle.
Może w przyszłej kadencji się uda?
To jest jeden z warunków współpracy z PiS-em. Referenda, obniżenie progu, sędziowie pokoju, dalsza kontynuacja nad wprowadzeniem sędziów wybieranych bezpośrednio przez obywateli. PiS wywiązał się ze, swojego, ze swojej obietnicy, bo prezes Kaczyński wręcz próbował odwołać z Komisji Sprawiedliwości cztery osoby z Solidarnej Polski, które wespół z opozycją blokują tych sędziów.
Niestety opozycja zawarła sojusz z Solidarną Polską i no, do takich dochodzi i, i, i zostało no, no bardzo egzotyczne.
To takie egzotyczne, można powiedzieć, trochę konstelacje.
Takie, takie małżeństwo Kowalskiego z Pihowicz, no powiedzmy wirtualne, no, polityczne.
A pan będzie startował z Opola? Z listy PiSu?
Jeśli będę startował, to tylko z Opola.
Z jedynki?
Ja nie wiem z czego, bo ja rozmawiam tylko o postulatach na razie, proszę mi wierzyć. Dla mnie sprawy takie jak urzędy, jak ministerstwa, czy, czy synekury i miejsca na liście to są sprawy drugoplanowe. Natomiast no, logiczną rzeczą byłoby, wydaje mi się, sytuacja taka, że jeżeli e, jeśli wy, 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 wy startowalibyśmy w tej formule z PiS-em, e, że jedynka powinna należeć do, do jednego z koalicjantów.
A pozostali działacze Kukiz piętnaście znajdą się na listach Prawa i Sprawiedliwości? No ma pan partię, partia Kukiz piętnaście bez apostrofu pisane wielkimi literami.
Zależy którzy. No, wie pan, ja myślę, że... Proszę pana, ja powiem szczerze, ja mam zaufanie po tych swoich doświadczeniach. Ja tam poszedłem dla idei, dla spełnienia idei, moim, a te idee fix moje, tak jak powiedziałem, zmiana sposobu wybierania posłów, na, przynajmniej na model mieszany, obniżenie progu przy, frekwencyjnego przy referendach, zniesienie immunitetów dla posłów, senatorów, sędziów, prokuratorów. To jest bardzo ważny postulat i to należy, pozostawienie oczywiście materialnego, czyli takiego dotyczącego tylko i wyłącznie sprawowania no, pracy po prostu, czy to sędziego, czy prokuratora, czy, ale nie na zasadzie takiej, że w praktyce możesz po pijaku jechać samochodem i właściwie nie bardzo mogą ci cokolwiek zrobić. No.
S- y, sędziowie też mają taki immunitet.
I proszę?
Sędziowie też mają taki immunitet.
Sędziowie, no o tym mówię, dlatego no. mówię, że i sędziowie, i prokuratorzy również powinni być. No i tego typu postulaty to są najważniejsze, kluczowe postulaty, które werbalnie prezes Kaczyński zobowiązał się wpisać, natomiast <laughs> ja, nauczony doświadczeniem, mam oczywiście zaufanie do pana prezesa, ale chcę ludziom pokazać podpis prezesa Kaczyńskiego pod tymi postulatami. Jest dobra jaskółka, bo przecież rozpisanie tego referendum w sprawie relokacji oznacza...
I jeszcze w Warszawie ma być lokalne referendum.
W Warszawie to, to zdaje się, że Jarek Krajewski, z którym, powiem szczerze, byliśmy <laughs> przy tych referendach w zmowie i w porozumieniu, kiedy pracowaliśmy nad ustawą o referendach, żeby wydłużyć czas zbierania podpisów, żeby obniżyć progi, żeby uaktywnić obywateli. Ja powiem panu jedną rzecz, mimo moich bardzo przykrych doświadczeń z P S L-em, który nas po prostu oszukało, to są oszuści polityczni, jestem w stanie to powtarzać wszędzie i w kółko, oszuści polityczni, Polskie Stronnictwo Ludowe, e, e, oni, e, ale wspomnę ich, e, e, wspomnę Wincentego Witosa, który może troszeczkę niedokładnie e, zacytuję, ale który powiedział rzecz genialną w dwudziestoleciu międzywojennym. Żaden największy nawet geniusz nie uczyni samodzielnie potęgi państwa. Może to zrobić jedynie w pełni świadom swych praw i obowiązków naród.
A jak się ten naród ma nauczyć obowiązków, skoro wywalono progi frekwencyjne do, w kosmos, nie wiadomo jaka ilość, i, i, i ci ludzie, no tak jak w Bielsku Białej, trzydzieści procent próg frekwencyjny, przyszło dwadzieścia osiem i pół referendum nieważne. No coś strasznego. A przy, powiem Państwu jeszcze jedną ciekawostkę. Konstytucja Rzeczpospolitej z dziewięćdziesiątego siódmego roku, w której jest zapis o pięćdziesięcioprocentowym progu frekwencyjnym, by referendum było ważne, wiążące, yy, została ta konstytucja uchwalona w drodze referendum przez czterdzieści dwa procent ludzi. I gdyby nie, a jeżeli chodzi o akces do Unii Europejskiej, gdyby nie rozpisali przytomnie zresztą wtedy działacze S L, S L D nie rozpisała przytomnie na dwa dni tej, tych, tego zdarzenia referendalnego, to by nas w Unii nie było, ponieważ jest ten próg zaporowy pięćdziesięcioprocentowy.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również.
Poseł Paweł Kukiz, poseł Ziemi Opolskiej, był dzisiaj naszym gościem.
Wszystkiego dobrego.
Cała rozmowa na radio kropka opole kropka p l.